Czy wiedziałaś, że ponad siedemdziesiąt procent kobiet po sześćdziesiątym roku życia regularnie przyjmuje magnez, a mimo to jedynie dwadzieścia procent z nich odczuwa realną poprawę? Reszta nie tylko marnuje pieniądze, ale także ryzykuje osłabieniem wchłaniania innych minerałów, takich jak wapń czy cynk. Wiele pacjentek mówi mi, biorę magnez codziennie, a moje mięśnie nadal są słabe, a nogi drżą, szczególnie wieczorem. To nie przypadek. Starszy organizm coraz słabiej wykorzystuje magnez z tabletek, zwłaszcza gdy spowalnia trawienie i obniża się poziom kwasu żołądkowego. Ale jest coś, o czym niewiele osób wie. Istnieje jeden naturalny produkt jedzony tuż przed snem, który dostarcza magnez w najbardziej przyswajalnej formie, razem z białkiem i mikroelementami odbudowującymi kobiece mięśnie nocą. Działa jak nocny napój regeneracyjny, bez tabletek, bez chemii, bez skutków ubocznych. Zostań ze mną, bo już za chwilę odkryjesz, jaki prosty wieczorny posiłek wzmacnia kobiece mięśnie przez noc i dlaczego po jego wprowadzeniu wiele pań całkowicie odstawiło suplementy magnezu. Jestem doktor Jan Kowalski, specjalistką odżywienia klinicznego z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w pracy z kobietami, które po sześćdziesiątce zaczynają tracić siłę, stabilność i masę mięśniową. Każdego dnia spotykam pacjentki, które robią wszystko tak, jak powinny. Piją wodę, dbają o spacery, biorą witaminy, a mimo to czują, że ich mięśnie stają się słabsze, zwłaszcza w nogach. Prawdziwy problem leży jednak głębiej. Nie chodzi o to, by brać więcej tabletek, ale by dostarczać składniki w takiej formie, jaką kobiecy organizm naprawdę potrafi wykorzystać. Dlatego od lat zastępuję syntetyczne suplementy naturalnymi produktami. I rezultaty są często zaskakująco szybkie. Mniej drżenia nóg, lepszy sen i wyraźna poprawa siły mięśni już po kilku tygodniach. Jeśli jesteś tu nowa, witam Cię na kanale poświęconym naturalnym metodom wzmacniania kobiecego ciała po sześćdziesiątym roku życia. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów, bo dziś pokażę Ci jeden prosty produkt, który dostarcza magnez w formie najbardziej przyjaznej dla żeńskich mięśni i wyjaśnię, dlaczego działa właśnie nocą. Po sześćdziesiątce w kobiecym ciele zaczyna się proces, którego większość pań nie zauważa, dopóki nie jest naprawdę trudno coś zmienić. Mięśnie słabną powoli, potem coraz szybciej, aż pewnego dnia wejście po schodach, dźwignięcie torby z zakupami czy zwykłe wstanie z łóżka wymaga o wiele więcej wysiłku niż kiedyś. Mało kto wie, że w ciągu zaledwie dziesięciu lat kobieta może stracić nawet czterdzieści procent masy mięśniowej, co lekarze nazywają sarkopenią.
To nie tylko problem wyglądu czy sylwetki. To kwestia samodzielności, stabilności i bezpieczeństwa, bo to mięśnie chronią przed upadkami i decydują o tym, czy ciało nadal reaguje pewnie i sprawnie. Właśnie tutaj magnez odgrywa kluczową rolę, ale tylko wtedy, gdy organizm potrafi go odpowiednio przyswoić. Z wiekiem trawienie zwalnia, receptory w komórkach mięśniowych działają słabiej, a poziom kwasu żołądkowego spada. W efekcie ogromna część magnezu z tabletek po prostu nie trafia tam, gdzie jest potrzebna, a kobieta mimo suplementów nadal czuje drżenie nóg, nocne skurcze, osłabienie lub brak stabilności podczas wstawania. Jeśli rozpoznajesz te objawy u siebie, nie jesteś sama. I co najważniejsze, można to odwrócić w naturalny sposób bez kosztownych suplementów, bo natura dostarcza formę magnezu znacznie bardziej przyjazną dla kobiecego ciała. W kolejnej części odkryjesz konkretne produkty, które działają jak nocna regeneracja mięśni i które możesz wprowadzić do swojej kolacji już dziś. Wiele kobiet sięga po tabletki z magnezem, wierząc, że to jedyny sposób na uzupełnienie niedoborów. Tymczasem natura od dawna oferuje coś znacznie skuteczniejszego. Zwykła miseczka ciepłej owsianki z dodatkiem pestek dyni dostarcza niemal trzykrotnie więcej magnezu w formie, którą kobiece ciało potrafi wchłonąć bez problemu. Owies uwalnia minerały powoli i stabilnie, co pozwala mięśniom odbudowywać się przez całą noc, a pestki dyni dostarczają białka, cynku i naturalnych tłuszczów, które działają jak transporter, chroniąc magnez przed szybkim wydaleniem. To połączenie jest tak łagodne dla żołądka, że sprawdza się nawet u kobiet z bardzo wolnym trawieniem. Jedna z moich pacjentek, pani Elżbieta, miała uporczywe nocne skurcze nóg, mimo codziennego przyjmowania tabletek. Dopiero gdy zastąpiła suplement owsianką z pestkami dyni jedzoną tuż przed snem, skurcze ustąpiły w ciągu czterech dni, a rano mówiła, że jej nogi czują się jak nowe. Jeśli przygotujesz taką prostą kolację, ciepły owies, łyżka pestek dyni i odrobina miodu, twoje mięśnie otrzymają dokładnie to, czego potrzebują, by regenerować się przez całą noc. A działanie tego posiłku staje się jeszcze silniejsze, gdy dodasz owoc, który naturalnie podnosi przyswajalność magnezu. Wiele kobiet po sześćdziesiątym roku życia je na kolację tylko kromkę chleba albo wypija herbatę, nie zdając sobie sprawy, że wieczorem potrzeba czegoś zupełnie innego, jeśli ciało ma odbudować mięśnie podczas snu. Niezwykle silne działanie ma połączenie dojrzałego banana z naturalnym jogurtem, które tworzy kompletny zestaw wspierający regenerację kobiecej siły.
Banan dostarcza magnezu, potasu i błonnika, który odżywia florę jelitową, a to właśnie zdrowy jelitowy mikrobiom decyduje o tym, ile magnezu naprawdę trafi do krwi. Jogurt natomiast przynosi probiotyki i aminokwasy, które pomagają wchłaniać minerały szybciej i skuteczniej niż jakikolwiek suplement w tabletkach. Jest w tym coś jeszcze. Tryptofan, naturalny związek obecny w tej parze produktów, zamienia się w serotoninę, a później w melatoninę, dzięki czemu ciało uspokaja się i przygotowuje do głębokiego, regenerującego snu, podczas którego mięśnie kobiet mogą naprawdę się odbudowywać. Pani Maria, jedna z moich pacjentek, długo nie mogła pozbyć się nocnego drżenia nóg, mimo że brała magnez regularnie. Dopiero gdy wieczorne tabletki zastąpiła prostą porcją jogurtu z bananem i odrobiną cynamonu, już po dwóch tygodniach przyszła i powiedziała: nie tylko śpię spokojniej, ale rano moje nogi są lekkie jak kiedyś. To połączenie może wydawać się zwyczajne, ale działa jak naturalny wzmacniacz kobiecych mięśni. Pod warunkiem, że jesz je o właściwej porze, bo to właśnie czas decyduje o skuteczności całej tej nocnej regeneracji. Wiele kobiet bierze magnez rano, popijając go kawą albo dodając do śniadania pełnego nabiału i później dziwi się, że efektów nie ma żadnych. Tymczasem biochemia kobiecego organizmu jest zupełnie inna o poranku niż wieczorem. Rano poziom kortyzolu jest wysoki, a to właśnie kortyzol blokuje transport magnezu do komórek mięśniowych. Dodatkowo kawa, fosforany z pieczywa i wapń z mleka czy sera całkowicie zaburzają jego wchłanianie, przez co nawet najlepszy suplement staje się praktycznie bezużyteczny. Kiedy jednak nadchodzi wieczór, ciało wchodzi w tryb regeneracji, krążenie w mięśniach poprawia się, a błony komórkowe stają się bardziej przepuszczalne. To właśnie wtedy magnez w naturalnej postaci wnika w mięśnie najskuteczniej i może być magazynowany na nocną odbudowę włókien mięśniowych. Badania pokazują, że wieczorna przyswajalność magnezu jest nawet o sześćdziesiąt procent wyższa niż rano, zwłaszcza jeśli kolacja zawiera odrobinę białka i odpowiednią ilość płynów. Właśnie dlatego tak wiele moich pacjentek zauważa ogromną różnicę, gdy przeniesie swoją porcję owsianki czy jogurtu z bananem na godzinę przed snem. Jedna z nich, pani Teresa, powiedziała mi: nie budzę się już z ciężkimi nogami. Czuję, jakby moje ciało naprawdę nabierało siły w nocy.
Ten drobny, ale niezwykle ważny szczegół sprawia, że magnez przestaje być kolejną nieskuteczną tabletką, a staje się sygnałem do nocnej regeneracji mięśni, które z wiekiem potrzebują jej coraz bardziej. Wiele kobiet popełnia drobne, zupełnie nieświadome błędy, które potrafią całkowicie zablokować działanie magnezu, nawet jeśli jedzą zdrowo i starają się dbać o swoje mięśnie. Pierwszym z nich jest łączenie magnezu z wapniem lub żelazem, ponieważ te minerały wykorzystują te same kanały wchłaniania i dosłownie wypychają magnez z organizmu, zanim ten zdąży trafić do mięśni. Wystarczy wypić wieczorem mleko lub wziąć multiwitaminę, by cały efekt magnezowej kolacji został zniszczony. Drugim błędem jest zbyt mała ilość płynów. Kobiety często ograniczają picie wieczorem, bo nie chcą wstawać w nocy, ale odwodniony organizm nie ma jak przenieść magnezu do komórek i ten po prostu pozostaje w układzie trawiennym, tracąc swoją moc. Szklanka ciepłej wody lub naparu ziołowego wystarczy, by poprawić wchłanianie nawet o kilkadziesiąt procent. Trzecim problemem są późne przekąski z cukrem lub alkohol. Cukier destabilizuje poziom glukozy, alkohol wypłukuje minerały i zakłóca sen, a bez spokojnego snu mięśnie nie mają szans na nocną regenerację. Jedna z moich pacjentek, pani Krystyna, brała magnez regularnie, ale wieczorem lubiła wypić lampkę wina. Dopiero gdy z tego zrezygnowała i zastąpiła ją herbatą z melisy wypijaną razem z owsianką, skurcze nóg ustąpiły w ciągu tygodnia. Dlatego jeśli naprawdę zależy Ci na odbudowie mięśni i chcesz obudzić się z poczuciem lekkości i stabilności, unikaj tych trzech codziennych pułapek, bo to one najczęściej decydują o tym, czy magnez działa, czy tylko przechodzi przez organizm bez żadnego efektu. Magnez jest absolutnie niezbędny dla kobiecej siły, ale w formie tabletek rzadko działa tak, jak obiecują producenci. Jeśli kobieta po sześćdziesiątym roku życia naprawdę chce wzmocnić swoje mięśnie, poprawić stabilność podczas chodzenia i odzyskać spokojny, regenerujący sen, kluczem nie są suplementy, lecz proste, naturalne produkty podane o właściwej porze. Owsianka z pestkami dyni, jogurt z bananem i szklanka ciepłej wody tworzą wieczorny rytuał, który daje mięśniom to, czego najbardziej potrzebują nocą. Magnez w przyswajalnej formie, białko do odbudowy włókien, probiotyki wspierające wchłanianie i spokojny sen, w czasie którego ciało naprawdę odpoczywa. Widziałam to u setek pacjentek. Kobiety budziły się lżejsze, silniejsze i bardziej stabilne, jakby ich nogi przestały być ciężarem, a znów stały się podporą.
Teraz decyzja należy do ciebie. Możesz dalej liczyć na suplementy, które często niewiele zmieniają, albo możesz spróbować prostego wieczornego posiłku, który zacznie działać już dzisiejszej nocy. Jeśli masz ochotę, napisz w komentarzu, które z tych produktów jesz najczęściej i jakie zmiany zauważyłaś po kilku dniach. A jeśli chcesz kolejnych naturalnych sposobów na odbudowę kobiecej siły, zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej, bo twoje ciało zasługuje na to, by czuć się silne, zdrowe i pewne, niezależnie od wieku.